Yo, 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 ja jestem seba Show. Mam dla was dzisiaj przeróbkę Eluwiny. Pamiętajcie, że to jest na czysto, więc błędy w rapowaniu czy tam w śpiewie mogą pojawić się. Od razu ostrzegam. Dobra, no to co? Przeróbka Kacpra Eluwina. Eluwina, yo, yo, Eluwina, siostra Nina, tyle wina, Eluwina, siostra Nina, Ewelina, co kręci dupką jak B M dwójką, yo, Eluwina, tyle wina, napije się tyle wina, Eluwina, yo, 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 Eluwina, wpadam na willę, mówię Eluwina, znają mnie tam wszyscy, ponieważ to jesteśmy tutaj jak rodzina, yo, yo, Eluwina, Eluwina, Ewelina wpada do mnie na chatę, mówi Eluwina, yo. Jeżeli macie jakieś słowa, jakiś ciąg dalszy tego tekstu, to piszcie w komentarzach. Wszystkie przeczytam i odpowiem na nie. Subskrybujcie kanał, zostawiając łapkę w górę i napiszcie, co sądzicie o tym tekście, który wpadł mi w głowę i postanowiłem podzielić się nim z wami. Spoko. A w ogóle spoko piosenka. Pozdrawiam ciebie, Kacper, pozdrawiam Dom X, całą ekipę waszą. No i co? Powodzenia w dalszej karierze. Yo, pozdro.